Niezapomniane emocje, niecodzienne wydarzenie. Renault Thalia stała się własnością Kraśniczanina. A wszystko dzięki finałowi loterii organizowanej przez Rudnik Tumay. Szczęśliwe losowanie odbyło się szóstego grudnia w restauracji Orion.
Takiego mikołajkowego prezentu nie spodziewał się nikt, a w szczególności pan Bogdan, szczęśliwy zwycięzca.
Emocje są wielkie, nie do, nie do opisania, nie do, w ogóle do mnie jeszcze w tej chwili nie dociera do to, że ja wygrałem samochód. Z żoną siedzieliśmy tutaj, oglądaliśmy te, te wszystkie występy. Ja powiedziałem do niej, wiesz, kosiarka to by nam się przydała, bo mamy działkę.
Oprócz losowania nagród loterii towarzyszyło wiele atrakcji. Do niezapomnianych można zaliczyć koncert Magdy Welc, finalistki trzeciej edycji Mam Talent.
To zagrzewa do walki o każdy dzień. Twoje serce, które
Magda oprócz tego, że zaśpiewała, była jedną z osób, które losowały nagrody. Wśród nich znalazły się kosiarki, nawigacje, rowery damskie i rowery męskie.
Bo bardzo fajna impreza. W ogóle przedstawiciel, właściciel właściwie firmy zaproponował mi, jak robiłem akurat badanie techniczne tutaj w tutejszym, tutejszej stacji diagnostycznej, no zapoznał mnie z tym wszystkim, skorzystałem, no i opłaciło się, wygrałem rower.
Emocje towarzyszące losowaniu nagród ostudził kabaret Czesław z Poznania. Zabawne skecze i trafne puenty rozbawiły publiczność do łez. Krótko mówiąc, takich Mikołajek w Kraśniku jeszcze nie było.
Chcemy coś innego realizować, takiego, które nie jest po prostu codziennością, nie jest zwyczajne. No, ja jakoś tak udaje mi się jakieś realizować takie cele, choćby ta fundacja, która utrzymuje się jakby z działalności na naszej firmy.
Podczas loterii nie zabrakło muzyki. Młodzieżowa orkiestra z Bychawy rozgrzewała podczas mroźnego grudniowego wieczoru. Uczestnictwo w loterii Przejdź batalię, wygraj talię uwarunkowane było spełnieniem poszczególnych kryteriów.
A więc przede wszystkim najważniejszym kryterium to był przegląd rejestracyjny na naszych stacjach kontroli pojazdów, plus do tego dwie usługi. Z tych usług to jest tak wulkanizacja, jest myjnie bezdotykowe, jest stacja autogazu, jest mechanika, są ubezpieczenia. I wystarczyło za minimum dwadzieścia złotych mieć usługę, jeszcze dwie usługi oprócz przeglądu rejestracyjnego, wypełnić kupon i oczywiście już startuje się w naszej loterii, żeby móc wygrać właśnie ten samochód jako nagroda główna.
Szczęśliwy zwycięzca z usług firmy korzysta od wielu lat.
W tej jednej firmie od lat korzystam z usług. Ze wszystkich usług związanych z samochodem, z przeglądami.
Loteria odbyła się pierwszy raz, ale jak zapowiada właściciel Rudnik Tumay, kolejne auto będzie do wygrania już za rok.